Jest rolnikiem, więc ten ma jedzonko i handlujemy pszenicą za emeralda, 20 pszenicy za emeralda albo emeralda za chleb. I im więcej będziemy się handlować, tym wyższe poziomy będziemy wbijać. Tak się akurat składa, o, że tutaj mamy emeraldy, więc możemy sobie tutaj z nim pohandlować. Więc jak mamy te emeraldy, możemy sobie wybrać, co chcemy się zamienić, więc chcemy z emeraldy za chlebuś. Czy jest to dobry deal, czy nie, to słuchajcie, zależy, to musicie się trochę znać na Minecrafcie. Teraz widzicie, wbiliśmy drugi poziom i teraz możemy się zamieniać emeralda za ciastko dyniowe i w taki sposób możemy sobie awansować tutaj na wyższy poziom za pomocą tych właśnie tego handlu. I im wyższy poziom, tym lepsze przedmioty możemy tutaj mieć. Możemy mieć aż 5 poziomów, ale ta wioska jest troszeczkę mała. Niestety ten żelazny golem, który jest tutaj u góry, ten strażnik wielki, możemy go unicestwić, jeżeli będziemy potrzebować żelazo, wtedy wypadnie nam żelazo, jednakże jest on bardzo mocny i, że tak powiem, ciężko będzie nam go teraz pokonać. Są jednakże na to sposoby, ale tam u góry on nie powinien być tam u góry, tylko tutaj na dole, żeby chronić tą wioskę przed zombiami i innymi potworkami.